Piotr Żyła podczas rozwodu nie miał najlepszego kontaktu ze swoją żoną. Jednak w ich relacji nieoczekiwanie nastąpił poważny zwrot akcji. Piotr Żyła bez wątpienia tegoroczny sezon sportowy może uznać za udany. Mimo to zeszłoroczne wydarzenia będą się jeszcze bardzo długo za nim ciągnęły. W 2018 roku media żyły sprawami małżeńskimi Żyłów, rozpad ich małżeństwa był tylko i wyłącznie kwestią czasu. Jednocześnie otworzyło to przed Justyną drzwi do kariery w showbiznesie. Takiej okazji blogerka nie mogła przegapić. Jednak sława i pieniądze to nie jedyne plusy jej obecności w mediach. Piotr Żyła zbliżył się do swojej byłej żony. Po relacjach w mediach społecznościowych publikowanych przez Justynę Żyłę można było się spodziewać, że celebrytka nie będzie chciała mieć już nic wspólnego ze swoim byłym mężem, a ich kontakt będzie ograniczał się do absolutnego minimum podczas spotkań z dziećmi. Jednak okazało się, że aktualnie jest absolutnie na odwrót. Niektórzy twierdzą, że byli małżonkowie zbliżyli się do siebie, a to wszystko za sprawą wzięcia przez Justynę udziału w programie Taniec z Gwiazdami. Co więcej, cały czas kibicuje Piotrkowi Żyle podczas zawodów. Mamy kontakt. Mamy dwójkę wspaniałych dzieci. Wstawiłam zdjęcie też szwagra na podium, bo bił życiówkę za życiówką. Ja naprawdę bardzo im kibicuję i podziwiam jako sportowców. Wszystko się układa i idzie w dobrym kierunku. Przede wszystkim dla dobra naszych dzieciaków, mówiła Justyna Żyła. Dodatkowo Justyna Żyła swój udział w tanecznym show również konsultowała ze swoim byłym mężem. Jednocześnie poprosiła go, aby pomógł w opiece nad dziećmi w momencie, kiedy ona będzie ćwiczyć do swoich występów. Informowałam go, że istnieje taka opcja i pytałam, czy jest mi w stanie bardziej pomóc w opiece, jeśli chodzi o dzieciaki. Tak, tak, pomaga, dodaje. Warto również wspomnieć, że podczas ich rozwodu nie określono, z czyjej winy małżeństwo się rozpadło, co jest zastanawiające ze względu na doniesienia o zdradzie i opuszczeniu rodziny przez Piotra. Dodatkowo, małżonkowie doszli natychmiast do porozumienia w sprawie podziału majątkowego, co bez wątpienia nie jest częstą sytuacją. Czyżby ich konflikt był